Tylko coś odpalę na YouTubie. Nie chciałem na dołek. <laughs> Ojej.
Masz ostatnie ostrzeżenie w tym.
Rel wyjaśni, dlaczego był taki cichutki, co to? Chociaż nie wiem, czy gameplay... A to jest Faceit? C S K. O, jest C S K, idealnie. dziesięć minut zjem i gramy.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był...
Dziękuję, Konradeczek. Dzięki.
Przestraszony? <laughs> Tak, przestraszyłem się i uciekałem. Masz rację, widzu. Teraz utkaj już tą dziurę swoją i spierdolę.
Cześć wideczku myszeczko, mam bardzo chciałbym mieć twój podpisik na Steam idolu P dziś sam moje urodzinki i tak się
O.
Bo to, że ktoś się odpowiednio zachowa, nie da się powiedzieć emocją, to jest źle.
sklada, że akurat streamka odpaliles plose plose ochoch.
Ja wiem, jak ze starym idziesz na miasto i ktoś do niego, nie wiem, podchodzi o fajka, to twój stary skacze mu po głowie. Ja wiem, dlatego taki głupi jesteś, wszystko jest jasne. Ja wiem, że wy kurwa oczekiwaliście, że zrobię patologię tam i dlatego właśnie tego nie dostaliście. Nie wiem, no dobrze jeździ. Dobrze jeździ, kurwa. Suchar samochodem, bardzo dobrze jeździ. Jeśli mam być szczery. Ta miłość, ci ludzie poznali miłość. Chyba nie taką jak trzeba. Fajnie się oglądało, no mogło być lepiej, jakby było cieplej, by było lepiej, to już mówię od razu, bo w pewnym momencie mi się zimno zrobiło, później dopiero jak do tego drugiego lokalu weszliśmy, to było cieplutko, też kurtkę sobie rozpiąłem, to fajnie było, no, tam było później fajnie.
<laughs> No.
Cześć Julson, siema. Poniżasz to ty się w tym momencie na czacie jak coś, no nie? Że jesteś głupszy niż ustawa przewiduje.
<laughs> No.
Ale fajnie, bo dzięki tobie mam więcej siana, więc dalej jeszcze trochę na czacie, żebym później sponsorom mógł więcej wiadomości pokazać, że tu dużo się dzieje.
U.
Dziękuję. Bałeś się, że nie będzie R L-a? Nie no. Obiecałem, że pojadę tam, to pojechałem, tak?
Teraz zmniejszę to. Jakie?
Co miałem więcej?
Kurejdezus, dobrze się oglądało tego I R L hejtera, dobrze wyjaśniłem mordko zestał i nie wiedział, o co chodzi, a kozaka chciał pokazać przy ludziach, pozdro Kamil dziesięć.
Pięć złotych.
Dzięki za dyszkę. Nie no, ludzie to myśleli, że k***, nie wiem, co będę zrobił. Wydaje mi się, że się bardzo odpowiedzialnie i dobrze zachowałem. I każdy mądry człowiek tak pomyśli. No ale ja rozumiem, że ty byś od razu skoczył na niego i robił patologię taką w mieście, żeby cię zaraz psy do, zawinęły na dołek. Ja wiem, bo ty jesteś głupi jeden z drugim. Ja to rozumiem doskonale. Także spokojnie. Ja to rozumiem. No i to pewnie.
Piwo Henken?
Wszyscy najmądrzejsi, kur... Ale ten, ten kur... kretyn Grumcia to chyba stąd będzie spierdolony teraz. Więc już się Grumcia szykuj na podróż do wypier... stąd. Już, już bliżutko jest bardzo.
Dwa bułki?
Zresztą kur... razu ci wypier... na tydzień.
Perma.
Albo tam na ileś. Nie chce mi się z debilami kur... spędzać czasu. Wolę z normalnym widzem pogadać. Tylko ty kur... powietrze tutaj marnujesz, gościu. To jest przeznaczone k***a, dla zajebistych widzów, a nie dla głąbów.
Ej, ten deathmatch to jest chyba zaprojektowany po to, żeby odechciało się komuś grać w C S a, no nie?
Tak.
Autentycznie, odechciewa mi się grać już w C S a przez to.
Jakbyś był ciekawy, czym naprawdę są te drony, to twój kolega po fachu streamer wyjaśnił wszystko w łopatologiczny sposób.
W sensie... Nie wiem, zupełnie inny recoil jest jak się gra na serwie, stary.
P S Amerykanie to debile.
Zupełnie inny jest. Nie wiem, mi się wydaje, że jak jest za dużo ludzi, to i recoil jest inny. Bo gościa strzelam, chłop w łeb dostaje. Ej, mierzę idealnie, chłop nic nie dostaje. Nie rozumiem tego i nigdy tego właśnie nie rozumiałem. O kur... tu jest rozrzut duży, ty! <laughs> No nie no, stary.
A to klasyka, nawet jak w Valoranta graliśmy, to tak średnio raz na tydzień słyszałem wiadomość, że oni musieli coś zmienić z recoilem, bo inaczej kulki <laughs> latają w Vandalu i w Fantomie.
Nie no, to zupełnie inaczej się strzela.
A widzę, że to na inną grę też się przenosi.
Zupełnie nie recoil tu jest. Nie wiem, ja widzę recoil ch**owy. Nie wiem, ja widzę recoil, że jest. Ja nie wiem, jak to głowa czasami nie jest, no nie? No zobacz. No zobacz to. Jak strzelasz po jednej, po dwie, to jeszcze jest okej, ale jak już sprayujesz, to już nic totalnie nie działa. Nie wiem, naprawdę mi to strasznie przeszkadza, bo ja to czuję, no nie? Po to właśnie się kupuje dobrego kompa, żeby mieć dużo F P S-ów, żeby właśnie ten
Pokażę wam coś. Ale to zaraz.
recoil mieć dobry.
Odpalę C S a potem, pokażę wam coś.
A tu jest tak dużo k***, że nie wiem, ja mam dwieście trzydzieści pięć F P S-ów, a odnoszę wrażenie, jakbym recoil miał, nie wiem, pięćdziesiąt F P S-ów. Nie wiem, naprawdę zastanawiam się, co daje ten recoil tu. Zobacz, obok gościa strzelam i gość głowę dostaje, patrz. Ale można sobie pobiegać, pograć, wtedy się C S a odechciewa już, kur... To w sumie jest dobre. Już mi się nie chce grać w C S a jak coś, no nie? Także fajnie, dzięki. Zajebisty mecz. Mordeczki, naprawdę, zajebisty mecz. Przez niego mi się w C S a odechciewa grać. Nie chodzi o to, że oddają. Głuchy jesteś jakiś, to do laryngologa. Stary, zupełnie jest inny spray tam. Zupełnie masz inny spray, ziomuś. Inne hitboxy są. Przecież to jest czuć od razu. Tu strzelam w gościa mierząc, nie dostaję. Strzelam obok niego, gość dostaje głowę, no nie?
Ja nie wiem, widzę tą różnicę. Zobacz, pestkujesz i zobacz, od tyle jest na ekranie różnica podczas pestkowania. To się nazywa rojenie, ja to ci coś pokażę. Zobacz. Widzisz, jaka jest różnica w dwóch pestkach? Tu prawie w jeden punkt, a tam dajesz pestki, jest taka różnica. Zobacz, tu masz w takim obszarze pestki, a tam tak, a tak jest tak, a tam jest taki recoil.
Cześć Gucci, zagrałbyś może na streamie w polską grę, która dzisiaj wyszła o tytule Off na Steam? Myślę, że ci się spodoba.
I nie dam się przekonać, że nie.
Tak.
Jak wy to gracie i tego nie czujecie, to gratuluję.
Skończę, jeśli gramy.
Go for C four. He spawn, he spawn.
Yeah, yeah, don't, don't fight, don't.
Red, red, red.
Room, my god.
Yeah, because we split. Everybody's somewhere else. We call A, but somewhere is always on B. We call mid, but somewhere is already on A. We never together, like holy shit. We need that one more player.
To Faceit jest? Faceit?
Especially if you have like forward respawn. You're faster somewhere than fifth man.
Okay, shut the fuck.
You shut the fuck now, cause I mute you.
A to jeden na jeden jest, kurwa.
Goodbye. You're fucking muted and you're fucking reported for toxic. Goodbye.
Go win, блядь, shut up, go win, блядь.
<laughs>
No, he not win now. He's muted.
Let's go, let's go, green.
Boże.
O, człowieku. Rosyjskie Faceity.
No odwróćcie sytuację tu. Jakby Mammon grał jeden na jeden.
Polecam. Czemu Belgów nie dobierze? Holendrów, Niemców, nie wiem, kur... ufolutków. Tylko wiecznie, człowieku, oni se w swoim języku i wypie... Jeszcze ci matkę powiedział, że ci... And where is fucking team? And look, because you go other side of the ramp, I plant and I die without with flank.
Elo Gucci, dzisiaj wychodzi pięć V P w Dark and Darker, może jaka reaktywacja było z Mammonem albo chociaż solo.
I plant the bomb and I die because you're somewhere else on the A bomb site.
Zagramy.
Why you on the bomb site A if you're planting on B? Zobacz, tak samo tego, co się do mnie spi... wyzywają, tego Orange'a, zobacz. To go zmutowałem. Ty pytasz mnie, czemu go zmutowałem. It's impossible to play. I'm planting the bomb, I cannot shoot when I plant. And the man who should cover me is on other side of the bomb site.
Chill, guys, chill, go, go play.
A on jest przejęty. Kurwa, przecież to są gry. Jakiś piąty, szósty level Faceit. On jest przejęty. Znaczy ja też się przejmuję, ale no, no nie wiem, wczuta
Go play.
Use, use
jest taka ostra, że...
Bro, it's impossible to play.
Ale dlatego to się okej ogląda, bo widzisz, że zależy jakby.
Green, stop, I said you stop, go play, chilling.
Two dead mid.
Czekaj, bo nie widzę, czy zabił.
Czy nie jeździ pociągami, bo nie lubię.
Zabił?
Nie wiem, czemu nie jesz musztardy, bo nie lubisz na przykład. A tak poważnie po prostu najeździłem się ze dzieciaka pociągami, autobusami, mordeczko. I to naprawdę w chuj. To jak się zawiodłeś, to wypier... stąd, no, w czym masz problem, gościu?
Nie no, jakiś powód jest na pewno, tylko nie chcę powiedzieć.
No ty byś nie patrzył, a potem byś zapierdolami. Ja rozumiem. Właśnie to różni normalnego człowieka, albo byś poszedł na puchę za debila. To właśnie różni normalnego człowieka od idioty, no. I tyle.
Jakbym miał strzelać, to bym powiedział, że... Co, na, na streamie chciał do tego pociągu wsiadać, czy co? Może miał obawy, że będzie wiadomo, o której godzinie wsiadł i ktoś, go na który, do, ktoś na której w stacji do niego się dosiądzie, czy coś. Jakbym miał strzelać, to bym dał ten powód.
Tyle.
Witeczku, proszę cię, czy możesz trochę przyciszyć Leglessa?
Ja rozumiem właśnie. Dlatego właśnie taki poziom na czacie pokazujecie, a nie inny.
Bo jego słychać głośniej od ciebie Gucci.
Bo ja nic nie mówię, ja jem i mam mikrofon daleko.
Zresztą nieistotne koło chuj lata to. Już możesz stąd iść i nie wracać nigdy więcej. Jak ci gość w sklepie pewnie coś złego powie, to też od razu skaczesz za ladę i go napi... Ja rozumiem, mordo. Znam też taki typ ludzi. Szkoda, że większość z nich teraz garuje. Ja wiem, mordo, ja znam. Już możesz naprawdę stąd wyjść i nie wracać. Zabierz sobie tego słupka, followa, to tamkolwiek chcesz. Mnie to już nie interesuje. I już jest serwer, bo już czuję, że nie siada tak jak powinno.
<laughs> Nie no.
No oni chyba, Marku, na to liczyli, że zrobię z siebie debila, jeszcze zbanuję się na Twitchu, jeszcze psy przyjadą, mnie zawiną i będzie zajebiście. Wtedy by pisali super, ale idiota, to on to debil pierdol, ale kurwa.
A powiesz mi to w twarz? Powiesz mi to dzieciak w twarz? Bo co w internecie każdy taki kozak, a na żywo to byś już mi tak nie powiedział.
Wtedy tak by było, człowieku, ale jak jesteś za głupi, to wypi tego streama. Ja rozumiem, że ty byś poszedł i stwarzał niebezpieczeństwo, bo jesteś głupi. No ja nie i tyle, no. Zresztą po chuj się tłumaczę jakimś trollem. Nie pasuje ci się, to zawiozłem cię, to spier... No stary, no no, trudno, nie ja pierwszy i ostatni.
Kurwa, ja pamiętam na I R L-u jak byłem raz, to też mi jakiś dzieciak mi na plecy wskoczył.
Tego co widzę. A co z tego, że to nie jest u ciebie na live'ie, mordo?
I się uniosłem trochę, podtiltowałem.
To nie ma znaczenia, stary.
Pamiętam, chujowe to było.
No widzę, że masz pojęcie o Twitchu bardzo dobre. Trzeba ukracać na kilka dni tych idiotów, bo to nie ma sensu. Oczywiście, że oni oczekiwali. Oczywiście, że oni chcieli, żebym pokazał, że jednak się nie zmieniłem. Właśnie to chcieli.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa, zaraz wyłączam streama.
Właśnie to chcieli, a pokazałem im, że potrafię być inny i nie pasuje im. No to okej, to jak ci nie pasuje, to idź sobie na inny stream.
To było dawno. Miałem wam coś pokazać? Tak. I zastanawiam się, czy chce mi się pokazywać, czy idziemy grać w O V H, O V H. Ale to jest szybka sprawa. Ściągnąłem pierwszy raz w życiu demko. Pierwszy raz w życiu demko ściągnąłem, bo się uniosłem. O kurwa, słuchaj się na żarł. Roztrzęś, roztrzęsło mnie to na następne trzy cztery rundy, że po prostu biegłem przed siebie i, i wjebywałem, bo się zastanawiałem, co się wydarzyło. Odnośnie tego, że jak nie trafisz, to twoja wina. Grałem z duo z Richem na wczoraj na off-streamie, albo przedwczoraj. <clears throat> I miałem A W P. Tylko teraz trzeba... Chwila, słapnę na siebie. To było w T T. Impacts jeden. Żeby pokazywało, gdzie kulki lecą. Pato. I to chyba ta runda. Bla, bla, bla. Tak, to to. Pa. Te, ten moment. Stop. Jeszcze nie. Słyszę już tu chłopa, że idzie. To ten moment. To to. I pokazuje, gdzie kulki lecą. Stop. Jedna czwarta prędkości. Nie ruszyłem się, bo celownik jest ostro dalej. Pa. Pierwszy raz taką sytuację miałem taką aż tak clean. Ja go słyszę cały czas.